Zapachu, <laughs> prawda?
No a teraz co tu można zjeść dobrego? No bo rozumiem, turyści, którzy po wypadzie w góry, czy to w zimie na nartach, czy w lecie po turystyce pieszej, są głodni. Po prostu potrzebują no, dobrze <laughs> zjeść, żeby...
Tak, oczywiście. Potrzebują dobrze zjeść, tak.
Zacznijmy od tego, że przed wyjściem w góry też trzeba zjeść, więc y, oczywiście z rana serwujemy śniadania w formie bufetu szwedzkiego.
Proponujemy,
No i oczywiście obiad, kolację, natomiast y, bar jest też czynny dla ludzi z zewnątrz, y, którzy
jeśli chodzi o takie nasze specjały kuchni, to możemy zaproponować takie staropolskie dania, czyli powiedzmy staropolski żurek na zakwasie z jajkiem, z białą kiełbasą. To jest taka nasza tradycyjna potrawa. Do tego polecamy pielemienie syberyjskie, czyli to są takie małe pierożki lepione oczywiście u nas na miejscu. Co możemy zaproponować? Placek po węgiersku, mamy pierogi własnej.
na pewno wejdzie do karty, tak jak mówiłem, karta nowa będzie wchodziła już lada dzień.
Mhm.
Będzie troszeczkę szersza, troszeczkę większa.
Bardziej bogatsza, troszeczkę wprowadzimy takiej lekkości, też chcemy do tej karty wprowadzić, ale też żeby była kuchnia staropolska, żeby było smacznie, żeby było domowo, żeby każdemu smakowało, także serdecznie zapraszamy wszystkich. Jesteśmy otwarci, mamy przed budynkiem duży taras widokowy z widokiem na całą panoramę Karkonoszy. Także to też to jest taki, powiedzmy, to jest, to jest taki plus, że można wyjść na ten taras, zapomnieć, tak jak już mówiłam, o codzienności,
Nasz plusik mały. I cieszyć się widokiem gór.
cieszyć się widokiem, cieszyć się spokojem i ciszą.
Także serdecznie zapraszamy tutaj turystów spragnionych
Także serdecznie.
Serdecznie zapraszamy
słońca, nart
Tak jest, słońca, nart, spokoju, świeżego powietrza.
wszystkich.
i ewentualnie wieczorów tanecznych, które gdzieś są tutaj, rozumiem, w Szklarskiej.
Wieczory taneczne jak najbardziej są robione w Szklarskiej Porębie, także
Tak.
Także każdy znajdzie dla siebie coś tu <laughs> dobrego.
Każdy coś dla siebie znajdzie. Tak jest. Serde- Dziękujemy,
Dziękuję bardzo za wywiad.
dzięki.
Do widzenia.
dziękujemy również. Do widzenia.
Do widzenia.